Kiedy będą iść?
Do promocji!
I przed nami piąty szereg nowo promowanych oficerów.
Tata.
Oto oni: Grzegorz Malcherek, Krystian Janczewski, Wioletta Rejniak, Grzegorz Pępek, Wojciech Wątroba, Kamila Autyn, Justyna Ból, Łukasz Płóciennik, Andrzej Bałdyga, Damian Ziemniak, Karol Banaszek, Marcin Guzda, Przemysław Klabun, Marcin Zamyłko, Tomasz Dłużniewski, Paweł Chyżyński, Dawid Bartkowiak, Marcin Jaszczyk, Konrad Lasocki, Andrzej Półtorak, Tomasz Jarząb, Karol Grudkowski, Grzegorz Mlonek, Damian Rozpierski.
Damian Rozpierski. Jaki Damian Rozpierski? Mama.
Do promocji!
I do trybuny zbliża się szósty szereg.
Kiedy
Kamil Juszczyk, Patryk Michałkiewicz, Adam Soborowski, Maciej Iwanowski, Sylwia Wardak, Marcin Radka-Matejko, Michał Gutowski, Damian